Ej, panie medyk! Co pan robi?
Pan się uspokoi.
Ale ja jestem spokojny.
No, pan na razie ucieka.
Nie jak ja zwiedzam? A nie uciekam.
No zgłaszam, zgłaszam, no jestem w pokoju z nim, zamknąłem go, żeby nie uciekł.
Medyk. Medyk, 3000 daję, 3000 i otwieraj te drzwi.
3, 4. Nie.
Otwieraj te drzwi, 10 tysięcy daję.
Pan podniesie ręce.
10 daję, ty nie możesz mnie skuć, 10 tysięcy daję. Medyk, nie denerwuj mnie.
Nie.
O, dobra. Ja też wyszedłem z panem. Goni mnie!
A pan gdzie się wybiera, no?
A! Panie, nie! <laughs> 3000 daję, weź puść mnie.
W dupie mam pana. Złapani. Może do SPD pójdę.
Dobra. Dobra, 10 tysięcy, 10 tysięcy, zostaw mnie.
A może 200 tysięcy?
10, 10 daję. Dobra, dam ci 200, kiedyś spłacę. Zostaw mnie.
Ej no. Co się...
Pan się zatrzyma.
O.
Ej, co się?
Wkładam ci do pojazdu, zapinam ci pasy, dziękuję, do widzenia. O, ty teraz ty możesz napierdalać.
A!
Spiszę.
No, pedały jebane.
Ty mnie trafiło. Ty, ja potrzebuję operacji, Chanel.
To ci zrobię zaraz, kurwa, operację życia, kurwa.
Zrobisz mi na send jedź. Ty, jedzie policja chyba. Kurna, nic nie widzę.
Całuj mnie, kurwa.
Kocham cię.